Czas na bajkę. Aniela, Franek, Benek, Teoś i tajemnica leśnego szałasu. W Dębie Polskim wszystko pachniało wakacjami. Jezioro w oddali lśniło jak rozlane srebro. W powietrzu unosił się zapach mięty, świeżo skoszonej trawy i komarów. Ale tu pachnie inaczej niż w domu, powiedziała Aniela, wciągając głęboko powietrze. Czuć przygodę, czuć wilgoć. Mruknął Benek i poprawił czapkę z daszkiem. Franek właśnie wlazł na stos drewna i krzyknął: Jestem królem lasu, a mój pierwszy rozkaz to idziemy do lasu. Teoś, najmłodszy, miał na sobie bluzę z dinozaurem i trzymał swojego pluszowego rekina za ogon. Czy w lesie są prawdziwe dinozaury? Zapytał z powagą. Oczywiście, odparł Benek. Ale tylko bardzo małe, takie, co jedzą jagody. Ciocia Edytka właśnie podlewała zioła na werandzie. Pamiętajcie, tylko za dom i nie dalej niż do starego dębu, zawołała. A Teosia macie pilnować jak oka w głowie. Mamy tylko dwoje oczu, zauważył Franek. Ale damy radę. Weszli w zarośla, które szumiały jak opowieści. Przedzierali się przez wysoką trawę, skakali przez powalone gałęzie. Franek zahaczył nogawką o pokrzywę i wrzasnął: Zaatakowały mnie! Auć! To nie potwory, to natura, stwierdziła Aniela i podała mu liść babki lancetowatej. Przyłóż to. Działa jak czar. Teoś, najmłodszy, miał na sobie bluzę z dinozaurem i trzymał swojego pluszowego rekina za ogon. Czy w lesie są prawdziwe dinozaury? Zapytał z powagą. Oczywiście, odparł Benek, ale tylko bardzo małe, takie, co jedzą jagody. Ciocia Edytka właśnie podlewała zioła na werandzie. Pamiętajcie, tylko za dom i nie dalej niż do starego dębu, zawołała. A Teosia macie pilnować jak oka w głowie. Mamy tylko dwoje oczu, zauważył Franek. Ale damy radę. Weszli w zarośla, które szumiały jak opowieści. Przedzierali się przez wysoką trawę, skakali przez powalone gałęzie. Franek zahaczył nogawką o pokrzywę i wrzasnął. Zaatakowały mnie! Auć! To nie potwory, to natura, stwierdziła Aniela i podała mu liść babki lancetowatej. Przyłóż to. Działa jak czar. Benek prowadził grupę z miną doświadczonego odkrywcy, choć w duchu trochę się bał kleszczy. Teoś szedł ostatni, co chwila przystając i mówiąc do siebie. Tu mógł mieszkać smok, a tu wiewióra z mieczem. I wtedy, zupełnie niespodziewanie, weszli na małą polankę. Trawa była niższa, słońce wpadało przez liście, a pośrodku stał szałas. Wszyscy zamarli. No nie, Wyszeptała Aniela. To wygląda jak z książki, dodał Benek. Czy tu mieszka leśny czarodziej? Zapytał Teoś. Szałas był niesamowity, solidny. Zbudowany z patyków, kory i pni. Miał prawdziwe wejście osłonięte gałęziami. W środku leżał koc, poduszka, kilka płaskich kamieni ułożonych w krąg i butelka po wodzie z korkiem. Na jednej ze ścian powiewał kawałek materiału z namalowanym znakiem przypominającym literę D. Myślicie, że ktoś tu mieszka? Zapytał szeptem Franek. Raczej mieszkał, odparła Aniela. To wygląda, jakby ktoś zbudował to z myślą o powrocie. Ale kto? I czemu to tak dobrze zrobione? Mruknął Benek, przyglądając się daszkowi. Może obozowicz? Samotny harcerz? Zasugerował Franek. Teoś podniósł patyk i krzyknął: Teraz to nasza baza. Ale Aniela uniosła palec. Nie, nie ruszamy niczego, to nie nasza rzecz, ale możemy tu wrócić jutro i obserwować, zobaczyć, czy ktoś się pojawi. Tajna misja, szepnął Benek. Podoba mi się to. I choć trochę im się trzęsły nogi, kiedy wracali do domu, każdy czuł, że właśnie odkryli coś wyjątkowego. Tego samego popołudnia, gdy tylko wrócili z lasu, dzieci dosłownie wpadły do domu cioci Edytki. Aniela była pierwsza. Ciociu, w lesie za domem na polance jest ekstra szałas. Ciocia właśnie wyjmowała ciasto drożdżowe z piekarnika. Co takiego? Spytała, uchylając drzwiczki piekarnika i mrużąc oczy. Szałas. Duży. Solidny. Z prawdziwym wejściem i kocem w środku. Wyrzucał z siebie Benek. Jakby ktoś tam mieszkał. I był znak. Jakieś D albo pół motyla, dodał Franek z przejęciem. I poduszka, prawdziwa poduszka. Teoś wyciągnął z kieszeni kamień i powiedział z dumą: i to jest jego kamień magiczny, błyszczał w słońcu, ale już przestał. Może dlatego, że go zabrałem? Ciocia uniosła brwi. Szałas? Tam? Za starym dębem? Nigdy niczego takiego nie widziałam, ani nie słyszałam, żeby ktoś coś tam budował. Może to dzieci z sąsiedztwa? Pytaliśmy pani Haliny przez płot. Powiedziała, że w życiu tam nie zagląda, bo ją pokrzywy gryzą. Stwierdziła Aniela. A pan Janek? Zapytała ciocia. Tylko machnął ręką i powiedział, że w tym lesie różne rzeczy się dzieją, a potem dodał, że jego pies nie lubi tej polanki. Franek wyraźnie nie wiedział, czy to ma być straszne, czy ciekawe. Ciocia uśmiechnęła się lekko i przysunęła blachę z ciastem do okna. No dobrze, skoro jest szałas i nikt o nim nie wie, to musicie być ostrożni. Nie ruszajcie niczego, nie rozbierajcie. To czyjeś miejsce. Możecie się bawić w pobliżu, ale z szacunkiem.
Ale możemy tam chodzić codziennie? Zapytał Benek. Jeśli nie ma zakazu, a wy jesteście grzeczni, czemu nie? Ale wracacie zawsze na obiad i nikogo tam nie zostawiacie samego, rozumiemy się? Dzieci pokiwały głowami jak sprężynki. Od tej chwili polanka stała się ich sekretnym światem. Każdego dnia, zaraz po śniadaniu, wybiegali w stronę szałasu. Franek założył zeszyt zatytułowany Dziennik obserwacji, Baza X, w którym zapisywał wszystko, nawet że komar siedział na gałęzi przez 8 sekund. Aniela przynosiła kamienie, układając z nich ścieżkę prowadzącą do wejścia. Benek stworzył coś w rodzaju zasieków z szyszek i narysował plan strefy obronnej wokół szałasu. A Teoś po prostu wchodził do środka, siadał po turecku i szeptał coś do koca, który nazwał panią leśną. Może ta baza jest magiczna i pojawia się tylko latem? Rzucił kiedyś z powagą. Albo tylko wtedy, gdy nikt w nią nie wierzy, ale czuje, że coś tam jest, dodała Aniela. Albo, zaczął Benek, ktoś nas obserwuje i sprawdza, czy zasługujemy, żeby się z nim spotkać. Zapadła cisza. Tylko las szumiał w odpowiedzi. I tak, dzień po dniu, dzieci coraz bardziej zakochiwały się w tym miejscu. Ale jedno pytanie nie dawało im spokoju. Kto to zbudował? I czy jeszcze tu wróci? Minął tydzień codziennych wypraw na polankę. Dzieci czuły się tam już jak u siebie, choć cały czas pilnowały się, żeby niczego nie popsuć. Aniela codziennie przynosiła nowy kamyk do alejki przyjaźni, Franek skonstruował z patyków mini-mostek przez kretowisko, a Teoś miał zwyczaj porannego stukania w pień drzewa przed wejściem do bazy, żeby przywitać leśnego duszka. Tego dnia, gdy biegli jak zwykle na polankę, coś było inaczej. Już z daleka Benek przystanął. Czekajcie, widzicie to? Co? Zapytała Aniela, stając tuż za nim. W szałasie. Ktoś jest. Wszyscy zamarli. W cieniu na środku szałasu siedział chłopak. Około 10 lat. Czapka z daszkiem, plecak, kurtka przewiązana w pasie, a obok niego leżał scyzoryk i mała latarka. Coś strugał z patyka. Podniósł głowę, jakby w ogóle nie był zaskoczony ich widokiem. Cześć, powiedział spokojnie, jakby spotkał starych znajomych. Dzieci nie odpowiedziały od razu. Przez moment słychać było tylko bzyczenie trzmiela.
To twoje? Spytała w końcu Aniela, wskazując na szałas. Tak, zbudowałem go zeszłego lata. Teraz byłem u babci na wakacjach. Wróciłem wczoraj i chciałem sprawdzić, czy wszystko jeszcze stoi. Ojej, wydusił Franek. My myśleliśmy, że to opuszczone. Przepraszamy, że tu wchodziliśmy. Spokojnie, uśmiechnął się chłopak. I tak dobrze, że nie spaliliście ogniska ani nie zostawiliście śmieci. Niektórzy to potrafią naprawdę zrujnować bazę. My wręcz sprzątaliśmy, zaznaczył Benek. I zrobiliśmy alejkę z kamieni i zasieki z szyszek i dziennik. Mam wszystko zapisane. Fajnie, odparł chłopak. Jestem Daniel. Mam 10 lat. Nie mam za wielu kolegów. Wszyscy wolą grać na kompie albo kopać piłkę. A ja wolę las, scyzoryk i budowanie. Teoś podszedł bliżej, przykucnął i spojrzał na patyk, który Daniel właśnie wystrugał w coś przypominającego łyżkę. Czy ty jesteś prawdziwy? Zapytał poważnie. Daniel roześmiał się. Czasem sam się nad tym zastanawiam. My założyliśmy klub leśnych dzieci, oznajmił Franek. Nieformalnie, ale teraz może już formalnie. A macie hasło klucz? Zapytał Daniel. Teoś wypiął pierś. Kartofel! Daniel znów się zaśmiał. I od tej chwili nie byli już obcymi. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Daniel nie tylko pozwolił dzieciom zostać, ale szybko zaprosił ich do wspólnego działania. Okazało się, że przez cały rok dopracowywał swoją bazę. Kiedy tylko mógł, uciekał do lasu i dodawał nowe rzeczy. Zobaczcie, powiedział pierwszego ranka, wyciągając z ukrytej skrzynki mapę polanki. Tu są punkty obserwacyjne. Tu zakopana jest tajna skrzynka, a tu miejsce do odpoczynku, ale trzeba je dopracować. Jesteś jak leśny agent, pisnął Franek z zachwytem. Raczej survivalowy inżynier, poprawił Benek z powagą. Aniela nie mówiła nic. Po prostu patrzyła na Daniela z uznaniem. Wszystko było tak przemyślane, staranne, spokojne. I bez żadnych głośnych gier, bez pokrzykiwania i rywalizacji. Tego dnia zbudowali domek dla wiewiórek z patyków, szyszek i znalezionych w kieszeni płatków kukurydzianych. Teoś zjadł połowę. Następnego dnia Daniel przyniósł kredę domowej roboty zrobioną z popiołu i gliny. Możemy rysować znaki na drzewach, wyjaśnił, ale tylko te, które się zmyją z deszczem. Narysowali więc ślady prowadzące do bazy, znak tu się zaczyna przygoda i idź tędy, jeśli masz dobre intencje. Teoś oczywiście dodał symbol banana. W kolejnych dniach działo się jeszcze więcej. Zrobili własne amulety z kasztanów i sznurka.
Daniel pokazał im, jak wywiercić dziurki patykiem i śliną. Fuj, ale działało. Urządzili trening tropicieli. Kto pierwszy zauważy w lesie coś nietypowego. Franek wygrał, bo znalazł kij w kształcie litery Z. Zbudowali też pułapkę dźwiękową z puszek i sznurka. Gdyby ktoś niepowołany się zbliżył, powiedział Daniel, usłyszymy hałas. A co z nazwą klubu? Zapytała któregoś dnia Aniela, gdy siedzieli na pieńkach i jedli chrupki kukurydziane. Klub Leśnych Dzieci, przypomniał Franek. Ale może teraz dodamy oficjalna baza numer 1? I hasło klucz pozostaje kartofel? Zapytał Daniel. Zdecydowanie tak, odparł Teoś. To bardzo niedoceniane warzywo. Z każdym dniem dzieci czuły się coraz bardziej zgrane, jakby znały się od lat. Daniel był spokojny, pomysłowy, ale też potrafił słuchać i pozwalał im być sobą. Nie wyśmiewał się z rysunków Teosia, nie przerywał, gdy Franek opowiadał 3 razy tę samą historię. A kiedy Aniela zaproponowała zbudowanie kącika czytania z liści i koca, powiedział tylko: świetny pomysł. Każda baza potrzebuje spokojnej strefy. I tak Klub Leśnych Dzieci rozrastał się. Nie w liczbie członków, ale w sercu. Było w nim miejsce dla każdego. I dla survivalowca, i dla marzycielki, i dla bałaganiarza, i dla banana. To był wieczór, w którym las wydawał się bardziej cichy niż zwykle. Słońce jeszcze lekko lizało czubki drzew, ale cień już zaglądał pod szałas. Daniel siedział na pieńku z poważną miną, trzymając w rękach dwa patyki skrzyżowane jak miecze. Dziś odbędzie się próba odwagi, powiedział uroczyście. Teoś aż przysiadł na plecaku. A to się gryzie? Nie, to się przeżywa, odpowiedział Franek z miną eksperta. Daniel kontynuował. Kto chce być pełnoprawnym członkiem klubu leśnych dzieci, musi kiedyś zostać tu aż do totalnego zmroku, bez wracania do domu i bez narzekania na komary. Benek uniósł brew. Przepraszam, ale czy banana można zabrać ze sobą? Można, odparł Daniel z uśmiechem, ale tylko jednego. Aniela spojrzała w górę. Niebo zaczynało się przebarwiać na różowo-pomarańczowo. Las pachniał intensywniej niż w dzień. Myślicie, że ciocia się zgodzi? Zapytała. Tylko jeśli obiecamy, że będziemy z Danielem, mamy komórkę latarki i wrócimy, jak się ściemni na dobre, powiedział Benek. Ja się piszę. Ja... Chyba nie, szepnął Franek. Chciałbym, ale jak się zrobi ciemno, to moje serce się trochę kurczy. Teoś postawił sprawę jasno. Ja nie mogę.
Mam dziś pranie skarpetek. Dzieci pobiegły do domu i wszystko ustaliły z ciocią. Edytka jak zwykle była mądrze spokojna. Tylko jeden wieczór, tylko do zmroku i tylko z Danielem. W porządku, ale biorę to bardzo serio. Macie termos z herbatą, dwie latarki, naładowany telefon i spray na komary. I jak coś, jeden sygnał, dzwonicie. A nie boicie się dziwnych odgłosów? Zapytał Teoś dramatycznie. Jeśli coś będzie, to zapewne Franek będzie chrapał w krzakach, odpowiedziała ciocia, a wszyscy się roześmiali. Aniela odprowadziła chłopców aż pod szałas. Zostałabym z wami, powiedziała cicho, poprawiając warkocz. Ale dziś nie czuję się gotowa. Daniel spojrzał na nią ze zrozumieniem. Odwaga nie zawsze polega na zostaniu. Czasem na tym, że wiesz, kiedy chcesz wrócić. Benek skinął głową. Opowiemy ci jutro wszystko, obiecujemy. Aniela uśmiechnęła się. Ale bez zmyślania. I chcę wiedzieć, co mówiły świerszcze. A potem odwróciła się i powoli wróciła w stronę domu cioci Edytki, zostawiając za sobą ciepłe światło lampki i szelest liści pod stopami. Wieczór w lesie nadszedł cicho, jakby nie chciał nikomu przeszkadzać. Liście poruszały się delikatnie na wietrze, a słońce, już tylko cienka smuga światła między drzewami, powoli znikało za horyzontem. W szałasie siedziało dwóch chłopców, Daniel i Benek. Owinięci w koc z kolanami pod brodą, trzymali w dłoniach ciepłe kubki. Pośrodku między nimi stał słoik z zapaloną świeczką, a jej blask oświetlał ich twarze. Spokojne, skupione, lekko zamyślone. Nie mówili nic. Nie musieli. W tej ciszy było wszystko. Szum drzew, cykanie świerszczy, odgłos dalekiego dzięcioła i to uczucie, że właśnie wydarza się coś ważnego. Benek spojrzał na Daniela. Myślisz, że dam radę tu zostać do końca? Zapytał cicho. Daniel tylko kiwnął głową. Już dajesz. I rzeczywiście. Benek czuł, że to nie strach rządzi tą chwilą, ale odwaga. A kiedy zapadła prawdziwa ciemność, a ciepłe światło ze słoika zamigotało jak gwiazda, Benek się uśmiechnął, bo wiedział, że właśnie przeżywa coś, co zostanie z nim na zawsze. Nazajutrz, gdy tylko dzieci zjadły śniadanie, wpadły na polankę jak zwykle z rozmachem, gotowe na kolejny dzień leśnego życia. Ale tym razem coś znów było inaczej. Kto to? Szepnął Franek, zatrzymując się nagle w połowie ścieżki.
Przy szałasie stał nowy chłopak, wyższy od Daniela, z potarganymi włosami, czerwonym plecakiem i kurtką z komiksowym nadrukiem. Trzymał w rękach sznurek i kawałek kory, jakby próbował coś z niego zrobić. Daniel pomachał im z daleka. Hej, poznajcie Bartka! To mój kuzyn. Przyjechał na kilka dni do mnie. Pomyślałem, że może do nas dołączyć. Lubisz las? Zapytała Aniela niepewnie. Lubię, jak jest przygoda, odpowiedział Bartek i wzruszył ramionami. Nigdy nie byłem w takiej bazie. U nas w mieście nie ma za bardzo gdzie coś takiego zrobić. U nas w mieście też nie, powiedział Benek. Dlatego pilnujemy tej jak skarbu. Teoś przez chwilę patrzył na Bartka z bardzo poważną miną. Musimy go sprawdzić. Jak? Zapytał Franek. Niech zje szyszkę. Albo chociaż poliże. Może zamiast tego po prostu pokażemy mu zasady. Zaśmiał się Daniel. I tak zaczęły się kolejne wspaniałe godziny. Bartek szybko odnalazł się wśród leśnych dzieciaków. Był trochę roztrzepany, ale zabawny i bardzo pomysłowy. Zrobię flagę klubu, powiedział. A ja dorysuję na niej ognistego dzika, dodał Franek. A ja ognistego banana, rzucił Teoś. Bartek wymyślił też grę w leśne bingo. Kto pierwszy znajdzie 5 rzeczy z listy, wygrywa. Wśród haseł były piórko, ślad łapy, dziwny liść, szyszka z dziurą i coś, co wygląda jak serduszko. Aniela wygrała, ale tylko dlatego, że przekonała Teosia, że jego zagięty patyk nie ma nic wspólnego z sercem. Po południu siedzieli razem w cieniu szałasu. Wokół fruwały motyle, ptaki ćwierkały leniwie, a powietrze było ciepłe i gęste od słońca. Daniel spojrzał na wszystkich i powiedział cicho: Wiecie, kiedy budowałem ten szałas, to myślałem, że będę w nim siedział sam, że to takie moje miejsce na samotność. Ale teraz... Teraz to już nie szałas, przerwał mu Benek. Teraz to nasz dom w lesie. I klub z hasłem, i mapą, i krzesełkiem z korzeni, dodał Franek. I z bananem dyżurnym, dorzucił Teoś, który właśnie próbował narysować banana w ziemi patykiem. Bartek uśmiechnął się i powiedział: Wiecie, co jest w tym wszystkim najlepsze? Co? Zapytali chórem. Że tu się nie trzeba śpieszyć. Tu wszystko ma swój rytm, inny niż w domu. I to jest naprawdę fajne. I wtedy wszyscy przez chwilę milczeli. A cisza nie była niezręczna. Była miękka, spokojna, pełna zielonego światła i trzasków liści. To nie był już tylko szałas. To było coś więcej.
Może dziś zbudujemy nową półkę w szałasie? Zaproponował Daniel, gdy cała ekipa dotarła na polankę. Na co półka? Zapytał Teoś, grzebiąc patykiem w ziemi. Na skarby, albo mapy, albo sucharki, wyliczał Franek. Wszyscy zgodzili się, że półka to bardzo poważna sprawa i zaczęli szukać dobrych gałęzi. To właśnie wtedy Aniela, która chodziła między drzewami, nagle krzyknęła: Uważajcie! Tu coś się rusza! Wszyscy natychmiast rzucili się do niej. Wśród liści i gałązek leżał zaskroniec. Nie za duży, nie za mały. Zielonkawy, z żółtymi plamkami przy głowie. Leżał spokojnie, ale patrzył prosto na dzieci. O rany! To wąż! Benek zrobił krok w tył. Nie krzyczcie, powiedział Daniel cicho. To zaskroniec. Jest zupełnie niegroźny, nie gryzie, po prostu sobie leży. Ale czemu się nie rusza? Zapytała Aniela szeptem. Może się wygrzewa, albo śpi, albo udaje, że go nie ma, powiedział Bartek. Teoś nachylił się i szepnął: Przepraszam, panie zaskrońcu, że zakłócamy. Zaskroniec w końcu powoli się poruszył i wsunął pod stertę liści, znikając bezszelestnie jak duch lasu. Ej, to było piękne, powiedział Franek, wpatrzony w liście. Tak, spokojne. To był pierwszy dziki gość w naszej bazie, dodała Aniela. I się nami nie przejął. Daliśmy radę. Nastroje były świetne. Do czasu. W ciągu kilku minut chmury ściemniały, wiatr się wzmógł, a pierwsze krople deszczu zaczęły uderzać o liście jak bębenki. Ulewa! Krzyknął Bartek. I to szybko idzie. Nie zdążymy wrócić do domu, powiedziała Aniela, spoglądając w stronę czarnej ściany chmur. Musimy się schować. Do szałasu, zawołał Daniel. Baza ratunkowa, działamy. Dzieci wbiegły do środka. Daniel zasłonił wejście dodatkową plandeką, Benek uszczelnił dach kawałkiem kory, a Franek przytrzymał jedną ścianę gałęzią z widłami. Deszcz dudnił jak szalony. Kto ma sucharki? Zapytał Teoś dramatycznie. Ja mam pół paczki krakersów, rzuciła Aniela. Ujdzie, odparł Teoś z ulgą. Deszcz nie ustawał, liście tańczyły w powietrzu, a polanka zniknęła w szarej ścianie. Ale w szałasie było ciepło, bezpiecznie i jakoś przytulnie. Czy to najlepszy dzień z wszystkich? Zapytał cicho Bartek. Może nie najbardziej słoneczny, odpowiedział Daniel, ale na pewno najbardziej leśny. Kiedy deszcz w końcu ustał, a słońce wychyliło się zza chmur, dzieci wyszły z szałasu i spojrzały w niebo. Polanka lśniła w kroplach jak zaczarowana. A zaskroniec? Może dalej gdzieś tam leżał. Może znowu ich obserwował. W każdym razie wszystko było na swoim miejscu.
Wakacje zbliżały się ku końcowi szybciej, niż ktokolwiek chciałby to przyznać. Dni robiły się krótsze, wieczory chłodniejsze, a ciocia Edytka zaczęła mówić rzeczy w stylu: to co zrobimy naleśniki na pożegnanie? Aniela patrzyła w kalendarz z lekkim uciskiem w brzuchu. Jeszcze 2 dni, szepnęła. Tylko 2 dni. Ale przecież nie kończymy bazy, powiedział Daniel. Ona zostaje, a my możemy wracać, kiedy tylko się da. Benek przez chwilę milczał, a potem wyjął z kieszeni mały kamień. To ten pierwszy, który tu znalazłem. Chcę go zostawić w szałasie, żeby wiedział, że wrócę. A ja narysuję nas na ścianie, zapowiedział Franek i już zaczął mazać węglem. 6 postaci trzymających się za ręce. Jedna z bananem. Teoś związał kilka liści na sznurku i zawiesił nad wejściem. To nasz herb. Zielony i trochę mokry. Tego dnia postanowili zorganizować ceremonię pożegnalną. Ustalili, że każdy musi powiedzieć jedno zdanie, które zapamięta na zawsze z tych wakacji. Stanęli na środku szałasu, jeden po drugim. Zaczęła Aniela. To było miejsce, w którym można było być sobą. I nikomu to nie przeszkadzało. Potem Benek. Cisza też potrafi być przygodą. I Franek. Dzień, w którym zaskroniec się nie przestraszył, to był najlepszy dzień mojego życia. Teoś jak zwykle z miną filozofa. Banany są dobre, ale przyjaciele są jeszcze lepsi. A Daniel? Myślałem, że ta baza to moja samotność. A to był dopiero początek wszystkiego. Bartek, który dotąd się nie odzywał, podniósł rękę i powiedział: Tutaj pierwszy raz nikt się nie śmiał, że wolę las od TikToka. To było najfajniejsze. Potem wszyscy usiedli w ciszy. Tylko świerszcze grały gdzieś z boku, a wiatr delikatnie poruszał listkami zawieszonymi nad wejściem. Na koniec Aniela z pomocą Daniela zakopała w sekretnym miejscu pod korzeniem pudełko pamięci. W środku był rysunek Franka, kamień Benka, liść od Teosia i krótki list podpisany przez całą szóstkę. Kiedyś ktoś to znajdzie i się uśmiechnie, powiedziała cicho. Gdy wracali ostatni raz z polanki, nikt się nie spieszył. Szli powoli, jakby stopy same chciały zapamiętać każdą kępkę trawy, każdy kamień na ścieżce. Ciocia Edytka czekała na nich z blachą ciepłych drożdżówek i zapachem mięty w kuchni. No i jak było, moje leśne dzieciaki? Zapytała z uśmiechem. Aniela spojrzała na resztę. Wszyscy kiwnęli głowami, a potem razem odpowiedzieli: To były wakacje inne niż wszystkie i były najlepsze, zawołał Franek. Dziękuję, że nas słuchacie i subskrybujecie, to dodaje nam skrzydeł.